I właśnie mąż mi zniósł, <laughs> znaczy wyciągnął z szafy, bo był wysoko schowany taki karton, w którym właśnie mam ozdoby świąteczne, jesienne. Jak widzicie, nie ma tego dużo, ale powiem wam szczerze, że jesień jest dla mnie takim okresem szybko przemijającym, bo tak naprawdę mamy październik, listopad i ja już stroję dom na święta, żeby też tutaj mi vlogowo pasowało. Wiadomo, że filmem, wiecie, wypadną tydzień później, 2 tygodnie później, więc naprawdę jest ten okres bardzo krótki. I też z wiekiem nie czuję potrzeby kupowania, wiecie, 1000 kubków, ozdób, więc wykorzystam to, co mam. Myślę, że nic nowego nie kupię, ale zobaczymy, jak będzie. Póki co chciałam obejrzeć, co tu właściwie jest. Zobaczcie, jakie w ogóle jest dzisiaj piękne słońce. O, mój frędzel z sukienki. Także tak, mamy taką wiewióreczkę drewnianą. Mamy tutaj pięknego jeżyka, którego kiedyś dostałam od mojego męża. Uwielbiam go. On jest w ogóle stłuczony. O, jak widzicie, sklejony, bo kiedyś Lili go zrzuciła, jak była malutka, ale to nic, jak widzicie, dalej może nam służyć. Tu też mój mąż kupił takie piękne jeżyki, dwa, także pewnie to my. Tutaj mamy halloweenową dynię, więc też już sobie ją odłożę, bo pewnie się przyda, nie wiem, do przedszkola czy coś. Więc zostawiam, nie ma tego dużo. Ej, w sumie myślałam, że jest więcej. Aha, tu coś jest urwanego i nawet nie ma od tego litery. No nie, to już wyrzucimy, nie ma co. Musiało się uszkodzić. Tutaj Lilusi dynia, którą też urwała, ale strasznie ją lubi. No i nie mam nic więcej, jak widzicie. I tutaj mam jeszcze taką pluszową dynię, więc też sobie ją postawię. Dobra, wiecie co, może jakieś zakupy zrobimy, może gdzieś się przejdziemy, zobaczyć, co jest. Tutaj mam taki ten, ale to jest grudnia. To była ozdoba na choinkę. Także jak widzicie, nie ma tego dużo. Mamy dwa jeżyki i wiewiórę, więc sobie to po prostu postawimy, a w międzyczasie zobaczymy. Może uda mi się wypaść do Action, zobaczyć, co tam jest nowego. Może coś tutaj by mi się przydało, ale nie mam szczególnego parcia. No nie mogę, jakie piękne jest dzisiaj słońce. A tutaj póki co wygląda tak. Przygotowałam już sobie płyn, żeby tutaj właśnie wytrzeć kurz, ogarnąć. Myślę, że ta ozdoba tutaj zostanie. Ją kupiłam właśnie w Action jakiś czas temu. Nie mam tutaj chyba baterii włożonej. To w ogóle świeci, więc może sobie wieczorem uruchomimy. Tutaj mam takiego kwiatuszka, którego dostałam od mamy, więc też będzie. No jedyne co, to schowamy tutaj motylka. Moja palemka jak najbardziej może tutaj być, także zabieram się za wycieranie kurzy. Mam nadzieję, że Wam szum nie przeszkadza w tle, ale właśnie się gotuje też obiadek, więc dobra, wykorzystuję czas na takie jesienne porządki i szybkie dekoracje.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
W ogóle to coś Wam jeszcze tutaj powiem. Mam tutaj tą moją palemkę. Zobaczcie, jaka ona jest taka no duża, pięknie urosła. A tu jest kupiona w tym samym czasie i zobaczcie, jaka jest bidula. A to dlatego, że ona stała tutaj, a pod spodem jest, jak widzicie, PlayStation. Więc każdy kwiat mi tutaj, mimo oczywiście podlewania, wysycha, bo podejrzewam, że korzenie od spodu są, więc kurczę, szkoda mi tego kwiatka, bo widzę, że on tutaj, jak widzicie, puszcza kwiatuszki, ale zaczyna mi wysychać, mimo tego, że jest podlany, bo zapewne od spodu go wysuszam. Wiecie, jak to mój mąż mówi, że on tyle nie gra, ale jednak musi się tutaj po prostu nagrzewać, więc chyba ten kwiatek jednak tu zrobi out. A może coś kupimy, jakąś ozdobę, żeby tutaj postawić, żeby tutaj właśnie nie stał żaden żywy kwiatuszek, no bo szkoda, bo ten jest bardzo ładny i byłoby mi po prostu go szkoda, jakby mi wyschł. Wiecie co, ja chyba tutaj kupię wrzosa. Pojedziemy po wrzosy, bo wrzosy stoją, no może długo, ale to są takie suche kwiaty i tak mi się wydaje, że nie potrzebują takiego mocnego nawodnienia. Też mi nie będzie go szkoda, bo po prostu dam go potem na dwór i też będzie sobie kwitł. A teraz zabieramy się za tą część, jak widzicie, są to jakieś zabawki, papiery przyniosłam, doniczki, bo mam tutaj takiego kwiatuszka, może nie jesiennego, ale musimy dla niego zrobić miejsce, także działamy teraz tu. Dobra, tutaj musi wlecieć jakaś rodzinna fotka, bo jak na razie jest takie coś, chociaż całkiem pasuje. Jeszcze wyciągnęłam z szuflady woski, które zamawiałam w zeszłym roku i wszystkich nie zużyłam. Tutaj mamy świąteczny, który pięknie pachnie świętami. Ten jest taki miętowy, świąteczny, ale nie tylko, no takimi słodyczami pachnie. A ten grzane wino jest idealny Teraz na jesień tylko muszę poszukać kominka i sobie go nie odpalimy. Natomiast to, co pamiętam, jak zamawiałam tą paczkę z Twinkle Candle, to to, że ona była najgorzej zapakowaną paczką. Naprawdę, był taki brzydki karton, w środku nie było nic, jakaś chyba kawałek folii, wszystko latało. No dawno nie widziałam takiej, wiecie, paczki jakby przypadkowej. Tak przypadkowo po prostu zapakowanej. To mnie zdziwiło w przypadku tych wosków i takiego sklepu ze świeczkami. No ale w każdym razie na pewno sobie odpalimy, już są przygotowane. Co tutaj jest? Przed chwilą wytarłam, a to tak się kurzy. No i dzisiaj jesteśmy już w dniu, kiedy mam właśnie, tak jak widzieliście, udekorowane. Jest też, chyba Wam nie pokazywałam, tutaj obok mnie ten wrzos, którego kupiłam w Auchan, a dzisiaj jest tak naprawdę kolejny dzień i chciałam Wam dzisiaj pokazać tą paczkę, którą odebrałam z Sinsaya, bo tam jeszcze mam kilka takich rzeczy dekoracyjnych właśnie do domu. Natomiast tak naprawdę do pełni szczęścia brakuje mi jeszcze jakiegoś fajnego, ciepłego, takiego beżowego, kremowego kocyka tutaj do salonu, więc myślę, że dzisiaj, bo dzisiaj jest w ogóle świetny dzień, pogoda jest to prawda dzisiaj okropna, deszczowa, wieje i tak dalej, ale ja mam do załatwienia jedną rzecz w Gdańsku, więc stwierdziłam, że odbiorę Lili szybciej, moją córę z przedszkola, zabiorę ją ze sobą, załatwimy co ja mam załatwić i pojedziemy sobie na salę zabaw, na lody, może na jakąś jesienną kawę skoczę, bo jeszcze takowej nie piłam, a po prostu atakuje mnie zewsząd ta pumpkin spice latte. Wiem, że jest też właśnie na mleczku owsianym, czy tam innym roślinnym, w sumie ja tylko mogę owsiane, ewentualnie ryżowe, ale na ryżowym raczej nie robią. Zobaczę, czy coś będzie dla mnie, więc jeszcze sobie tego vloga właśnie pociągniemy, co prawda, wiecie, będąc z córką, nie chcę tam za dużo nagrywać, bo naprawdę chcę się skupić na tym czasie z nią, bo właśnie wydaje mi się, że jesień to jest też taka fajna okazja na zacieśnianie tych relacji w domu, właśnie czy z dziećmi, czy z partnerem, ponieważ mniej jednak spędzamy czasu na dworzu, więcej jesteśmy w domu, więc tych takich aktywności bliskościowych można szukać. No my akurat dzisiaj wychodzimy, no ale mam też malutką córeczkę i zazwyczaj nie udaje mi się właśnie ze starszą wychodzić tak często, a wiem, że wiecie, 4 latka a roczek to jest zupełnie inny etap jak na razie dla nich i bardzo staram się, żeby dbać też o tą relację ze starszą, żeby czuła, że też jestem na bieżąco z tym, co u niej, no i chcę z nią spędzić 1 do 1 czas, Więc właśnie tam się wybierzemy i właśnie chcę wpaść do Action, bo tam będzie Galeria Metropolia, więc jeszcze zobaczę, co uda mi się tam dostać i ewentualnie Wam później już pokażę, jak tu wygląda efekt końcowy. Nie ma tych zmian jakoś bardzo dużo, ale ja też nie jestem, tak jak mówiłam chyba, za tym, żeby tego kupować bardzo dużo i tak dalej. Lubię takie małe akcenty, bo one jednak dają domu taki ciepły klimat, ale też wiecie, bez przesady. No ale dobra, coś tam musi w domu być, żeby było tak przytulnie. No i mamy tą paczkę z Sinsaya, zaraz sobie tutaj wszystko jeszcze popiorę. Zamówiłam takie milusie, trochę przypominają wełnę, pokrowce na poduszki. Ja mam w ogóle zapalone <laughs> wszystkie światła w domu, bo jest tak ciemno. Także trochę kolor jest oszukany, on jest taki kawowy. W kamerze jest trochę bledszy. O. Może coś teraz troszeczkę się tutaj dopasowało, więc zamówiłam takie dwie, bo chcę właśnie te poduszki tutaj w salonie zmienić, bo one już są trochę takie zniszczone. Więc mam dwie brązowe. W ogóle ten kolor tej kanapy mi się nie podoba, w sensie no, bo wybraliśmy ją tak no z przypadku trochę, więc no, zakryję ją jakimś fajnym kocykiem, ale właśnie takiego też nie znalazłam, ale mam nadzieję, że w Gdańsku będzie. I jedną poszewkę wzięłam taką białawą, kremową, także jak widzicie, takie kolorki myślę, że do siebie będą pasowały. No i właśnie, jak robiłam te porządki, to czego mi brakowało? Kominka. Co prawda chciałam, żeby to był kominek uniwersalny, też taki zimowy, ale nie mogłam takiego dostać, więc jest typowy jesieniarski kominek, bo jest to grzybek. Zobaczcie, jaki uroczy. Tutaj w ogóle w środku jest jakiś wosk. Sześć wosków w środku. No, takie 6 kawałeczków. Zobaczymy, jak pachną. No nie jest to mój zapach, nie będę oszukiwać, jest taki mocno perfumowany. Nie mój. No ale ja zamówiłam to dla tego kominka, ponieważ mam te świeczuszki z Twinkle Candle, znaczy te woski i nie miałam gdzie ich palić, także zobaczcie, jaki uroczy grzybek, zaraz sobie gdzieś go postawimy. Oczywiście jest miejsce na świeczkę, na wosk, także idealnie. No i jesieniarska pościel. Muszę jeszcze kupić prześcieradło, ale nie było rozmiaru naszego łóżka. Też ciężko jest dostać 2 na 220 właśnie, bo mam taką wielką kołdrę. No i lubię takie poszewki, pościele w kwiatki białe, jasne, bo nie dość, że tak mi się kojarzą z czystością, świeżością, to moja babcia zawsze miała białą pościel w jakieś kwiatki i to mi się kojarzy z takim ciepłem i bardzo lubię takie właśnie delikatne wzory, więc też słuchajcie, wypiorę, <laughs> więc obstawiam, że ten vlog skończymy za kolejne 3 dni. Pokażę Wam po prostu efekt końcowy, z racji tego, że muszę to wyprać. Wiem, że niektórzy nakładają pościel taką brudną, w sensie sklepową na łóżko, ale absolutnie nie róbcie tego, nie noście ubrań, które są prosto ze sklepu, nie nakładajcie pościeli, ponieważ słuchajcie, te rzeczy Przyjeżdżają do nas z daleka, tak, one są pryskane chemią. Już wspominam o tym, że są na produkcji, są w maszynach, ale są spryskiwane chemią, żeby nie zjadły na przykład mole, czy tam w podróży, jak płyną te rzeczy, wiecie, z Chin, no nie oszukujmy się, czy z innego, nie wiem, Bangladeszu, także są nafaszerowane, nie śpijcie w tym, nie ubierajcie, Boże, bielizny, <laughs> broń Boże, ubrań, no naprawdę niczego, więc ja będę to prała, ale kolor jest przepiękny, mi się bardzo podoba, bo właśnie mi się z takim babciowym trochę klimatem kojarzy, z klimatem mojej babci, czyli cudownie. Także mam pościel, zaraz ją zaniosę do prania, ale oczywiście pralka już i tak chodzi, bo dzień bez pralki to dzień stracony. Także mamy też poszewki, a jakieś one wielkie się wydają. A patrzyłam, że jest 70 na 80. A takie mam ten, tak. Dwie poduszki 70 na 80. No dobra, może tutaj mi się wydają ogromne, ale rozmiar jest dobry, bo jeszcze sobie patrzyłam, bo raz kupiłam źle. No i kapcie, nie mogło kapci zabraknąć. Ja tutaj w domu chodziłam cały czas w takich kapciach, no może powiedzieć basenowych, takich wiecie, jakichś tam Nike'ach, a brakowało mi takich właśnie cieplutkich i zaraz sobie w nie wskoczę, więc wybrałam takie właśnie bambosze, które w sumie były dostępne, za dużego wyboru nie było w moim rozmiarze, także o. No i tyle gadania, bo film będzie długi, także wybieramy się do Action, pokażę Wam tam, mam nadzieję, że coś znajdę właśnie, czyli jakiś fajny ciepły kocyk i w sumie nic więcej na jesień nie potrzebuję. Spędzimy sobie tam z którą czas, wypijemy jakąś, no ja wypiję jakąś kawkę, albo pójdziemy na jesienne lody. <laughs> No i to by było tyle, także śmigamy i później Wam pokażę, jak tutaj wszystko dokończyłam. Ten straszny las. Uwaga, szybko, nie bój się! Przejdziemy! <laughs> I słuchajcie, w Action wybór był taki sobie, szczerze mówiąc. Niby coś było, ale tak nie szczególnie. Natomiast ja naprawdę już bardzo potrzebowałam jakiegoś takiego fajnego kocyka, bo w salonie mieliśmy taki szary, ale on już jest taki naprawdę, no, nadaje się do wymiany, więc wzięłam taki czekoladowy. Wymiarowo jest duży, bo tak, 150 na 2, więc naprawdę jest duży. Jeszcze szukam narzutki do sypialni, tak poza tym. Oglądałam podłogę teraz szybko. Także jeszcze będę się rozglądać, ale do sypialni potrzebowałabym 2 na 2, 2 metry na 2,20, coś takiego. I słuchajcie, jeszcze <laughs> byłam po drodze w Aldim i wzięłyśmy dla Lili, wybrałyśmy dla niej taki kocyk w jednorożce, bo ona ma też jakieś niewymiarowe to łóżko i zawsze były za krótkie, a ten jest 2 metry na 150, więc powinien pasować z tego, co mi się wydaje. Jutro już wszystko tak dokończę i chyba pokażę Wam już po prostu efekt końcowy, bo jest co robić w domu oprócz przygotowywania go na jesień, jesienne porządki i tak dalej. Trochę się tego jeszcze na kanale pojawi, także nie martwcie się, a teraz idę to wstawić do prania i my się widzimy już jutro. I już tutaj wszystko wsadziłam, poduszki, poszewki wyprane, kocyk też. Jeszcze dzisiaj tak pięknie tutaj słoneczko wpada i naprawdę fajnie on wygląda. Wiadomo, można go gdzieś zawinąć na koniec, ale na razie rozłożyłam tak, także są takie brązowe, mały brązowy jesienny akcent powiedzmy, także jest troszeczkę klimatu jesiennego. Jak widzicie, ja już jestem w łazience, dom udekorowany, czas teraz poświęcić chwilę sobie. Byłam jeszcze na paznokciach, zobaczcie, takie jesienne tym razem. Już od niepamiętnych czasów miałam same beże, kremy, ciągle coś błyszczącego, delikatnego, a nagle takie bordowe, ciemne, ale tak mi się skojarzyło z grzanym winem, także też taki kolorek właśnie jesienny wybrałam. I takie mam przemyślenie właśnie, że jesień to jest taki czas, kiedy oczywiście jakiś tam, wiecie, wystrój domu, poduszki, klimat, tworzy takie fajne, takie ciepło, czy te woski, czy jakaś tam drobna dekoracja typu kocyki, coś, jakiś jeżyk i tak dalej, tworzą fajny taki, wiecie, wprowadza fajny klimat do domu. Ale jesień to jest dla mnie czas też takiego wewnętrznego spokoju, takich przemyśleń, ale też bardzo dużo w tym czasie mam w sobie wdzięczności, bo zbliżają się też święta, nie da się ukryć gdzieś tam. A ja w święta odeszła moja babcia 3 lata temu, teraz będzie trzeci rok. I zawsze mam dużo takich, myślę, że babcia by się z tego cieszyła, że smutek oczywiście też jest i żal, i tęsknota, ale też taka wdzięczność za ten piękny czas, jaki miałyśmy razem i zawsze właśnie jesień mi się kojarzy z takim też ciepłem, z nią, z takim siedzeniem w domu, z pielęgnacją tych relacji rodzinnych między dziećmi, między partnerami, między mężem, czy właśnie tak jak wtedy między babcią, siedzenie przy kominku, gadanie, granie w gry, rysowanie. Mniej się wychodzi na dwór, więcej jest też czasu na dworzu. Moje dzieci akurat chodzą też szybciej spać wieczorami, bo latem to 22 Lili wariowała, a teraz jest 20. O dziwo nie śpi, jeszcze jest 20:50, ale jest ogólnie już po 20 śpi, więc to jest też taki fajny czas, kiedy ja mogę coś zrobić dla siebie, możemy coś sobie z mężem pooglądać i nie jesteśmy oboje aż tak zmęczeni. Także to bardzo lubię w jesieni. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy lubicie, bo właśnie kiedyś nie lubiłam jesieni, a teraz czuję, że to jest taki fajny właśnie okres, żeby taki sobie zrobić self-care, też właśnie taki psychiczny, tak wiele rzeczy sobie przemyśleć, rozważyć, jest jakby na to też więcej czasu. Oprócz tego dekorowania domu ja sobie też udekoruję siebie, czyli zrobię sobie szybki demakijaż i maseczkę, ale tak w tym dekorowaniu domu, w takim filmie jesiennym, klimatycznym, to by było już na tyle, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Dajcie znać, czy Wy zmieniacie coś w domu na jesień, czy coś dekorujecie i co fajnego dla siebie z tej jesieni wyciągacie, bo potem już jest zima, święta, to jest jeszcze spoko. Dla mnie najtrudniejszy jest okres taki styczeń, kwiecień, kiedy ciągle jest ta plucha, zimno i do wiosny jeszcze wciąż tak jednak daleko w tym styczniu i tak nic się nie dzieje, styczeń, luty, marzec i to jest takie, no nie lubię tego okresu. Teraz jeszcze właśnie jest tak fajnie klimatycznie, potem święta, urodziny, Liluni, a no w lutym ma mój mąż, więc też, no ale już właśnie mówię, ta pogoda już się za długo dla mnie potem ciągnie, <laughs> więc póki co się trzymam. Mam nadzieję, że mnie nie złapie handra jesienna. Dajcie znać właśnie, co Wy dobrego z jesieni wyciągacie dla siebie i dziękuję już Wam bardzo za oglądanie i subskrybujcie koniecznie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Dziękuję, że tutaj jesteś, że oglądasz te filmy i życzę Wam miłej soboty. Do zobaczenia. Pa, pa.